Grafen, czyli pojedyncza warstwa atomów węgla.
Grafen dzięki temu, że ma swoją specyficzną budowę, ma też również specyficzne właściwości. Te właściwości mogą być bardzo różnie charakteryzowane i bardzo różnie wykorzystywane później w aplikacjach.
Dzięki swojej unikalnej strukturze podobnej do plastra miodu posiada bardzo wysoką wytrzymałość i może być membraną przepuszczalną selektywnie dla różnych y, substancji, a ponadto ma mnóstwo swobodnych elektronów, a zatem jest materiałem doskonałym do budowania elementów y, nano- i mikroelektroniki przyszłości.
My ten grafen, który tutaj otrzymujemy, badamy od samego początku. Od stadia zarodkowania, gdzie jeszcze nie ma pełnych tafli grafenowych, znajdują się tylko zarodki, tak zwane sześciokąty, jak my na nie mówimy.
Jesteśmy w stanie badać jego właściwości elektryczne, a morfologię, czyli ciągłość tych powłok. Sprawdzamy, czy mamy do czynienia z monowarstwą grafenu, a czy jest to wielowarstwa po prostu przez ocenę jej grubości.
Poznanie właściwości tych różnych stadiów zarodkowania, zarodkowania i wzrostu powoduje, że możemy sterować otrzymywanym grafenem.
Tu głównie chodzi o magazynowanie wodoru, czyli jako, jako element, który być może będzie wykorzystywany w ogniwach paliwowych, po prostu jako, jako magazyn tego gazu.
Mogę stwierdzić, że już w latach siedemdziesiątych jeździły prototypy autobusów napędzane wodorem. Problemem było przechowywanie wodoru. Wiemy, że wodór jest gazem. E, może być przechowywany jako gaz sprężony, może być przechowywany w postaci ciekłej, natomiast zawsze krytycznym elementem jest masa zbiornika, w którym to się przechowuje.
No ciężko sobie wyobrazić samochód, który sam waży tonę i będzie za sobą czy w sobie ciągnął dodatkową tonę złoża wodorkowego w tej postaci. Natomiast jeżeli to będzie wodór przechowywany w złożach opartych o funkcjonalizowany grafen, ta waga będzie wielo, wielokrotnie mniejsza.
Jest to sposób przechowywania niezwykle bezpieczny. Gdybyśmy mieli wodór przechowywany w stanie sprężonym czy w stanie ciekłym w przypadku awarii, istnieje groźba pożaru, wybuchu, ponieważ natychmiast uwalnia się olbrzymia ilość wodoru, który może się palić. Tutaj ten wodór jest związany. Jeżeli my nie narzucimy czynnika termodynamicznego, który spowoduje jego uwolnienie, to wodór cały czas będzie znajdował się w stanie związanym.
Trwają również prace nad funkcjonalizacją zwijania tych taśm czy tych płatów grafenowych w rolki.
Tak, żeby przestrzeń pomiędzy płatami była na tyle duża, aby wodór mógł spokojnie wejść, zostać zaabsorbowany, a w innych warunkach termodynamicznych odebrany z powrotem, na przykład jako paliwo. Dotychczasowe rozwiązania oparte na wodorkach metali są zdolne rewersyjnie absorbować i desorbować wodór na poziomie Półtora do dwóch i pół procent. Teoretycznie struktury na grafenie mogą absorbować nawet do czternastu procent. Sukcesem będzie, jeżeli przekroczymy barierę sześciu procent.